Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Mam Talent. Nie wiadomo, kto dziś do nas przyjedzie. Ostatnio był jakiś człowiek z Rosji, z Grąd Kubelskich. Jest naprawdę.
Oto nasi jurorzy, Damian, Szymon i ja. Nie wiadomo, kto wystąpi, nie wiadomo, co dostanie, nie wiadomo. Przypominam, że w poprzednim odcinku występowała taka osoba z Rosji i dałem jej złoty przycisk. Może ta osoba otrzyma złoty przycisk, ale to już nie ode mnie, bo mogę tylko go raz użyć. Zapraszamy na scenę! Skąd do nas przyjechałeś? Skąd przyjechałeś, ziomek?
Rosja.
Miasto?
Moskwa.
Ile masz lat?
Czekajcie, chwilkę. 22.
Aha, co nam zaprezentujesz?
Czekajcie. Nie wiem.
No dobra, zaczynajmy.
Open tego.
Czerwony. Tyt.
Dobra.
Dobra, koniec występu.
Pip.
Komentujemy. Pierwszy Damian.
Występ był po prostu niesamowity, po prostu nigdy w Mam Talent czegoś takiego nie spotkałem. Najbardziej mrożące krew w żyłach występy. Po prostu nigdy się tak w życiu dobrze nie bawiłem. Tyle emocji, co przeżyłem, to w żadnym horrorze nie przeżyłem.
Bawiłem. Jesteś na?
Tak czy nie?
Na tak!
Szymon?
Ale co?
Teraz ty masz mówić, na co jesteś.
Jesteś na tak czy na nie?
Nie wiem. Może... Tak.
To teraz ja. Ode mnie zależy twój los. Chociaż nie.
Nie. Dwa...
Nie ode mnie. To ja będę wredny. Jestem na tak. <laughs> Dobra, dziękuję.
Trzy razy na tak, dziękuję, dziękuję.
Do następnego odcinka. Żegnali was Damian i Tomek. Cześć.